Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Uważajcie, bo za niedługi czas te słowo będzie już niestety, nie będzie można w ogóle mówić na temat tego pochwycenia. Niestety. Prawdopodobnie to się do tego do wszystkiego, słuchajcie, zbliża. I teraz, co chcę powiedzieć? Mówiłam ostatnio, że Bóg prawdopodobnie już nie będzie dawał snów. No i widzicie, miałam sen. Bo snów ogólnie takich stricte może światowych, bo światowych też to myślę sobie, bo wiadomo, że już wszystko, zobaczcie, tu się wszystko już tak dzieje, że widzimy coś, więc nawet nie ma to nawet co w ogóle mówić, co się w ogóle dzieje, bo już tyle tych snów w ogóle wszyscy ludzie mają, że potopy, powodzie, huragany i te wszystkie inne rzeczy i w ogóle, ale czasami jeszcze wierzę tak samo też to, może dawać, może nie. Mam sen, miałam sen dzisiaj, w którym Bóg pokazał mi po prostu, że jeżeli będziecie słuchać. Miałam takie coś, że nie wiem, czy to byłam ja, czy to jakaś kobieta, która oglądała filmiki, centralnie oglądała filmiki, nie wiem, czy do końca uwolnieniowe, takie, wiecie, tutaj takie filmiki, takie, że coś tam, demony uwalniające, jakieś tam tak samo inne rzeczy, że wszystkie tylko filmiki się oglądało. I normalnie widziałam kobietę, która miała raka po prostu, miała raka, że to miała aż takie oczodoły i że jakby centralnie w tym się tak miałam, że ta energia, to co robisz, zabiera twoją energię, wybiera z siebie życie i ta osoba właśnie miała, normalnie wyglądała, jakby po prostu była trupem, ale kiedy przestała to robić, od razu tak jakby, ja tak w tym się miałam, jakby to byłam ja, wiadomo, to jest taki symbol też jakby symboliczny, ale też myślę tak samo też tu o sobie, oczywiście, że tak samo myślę o sobie, żeby mniej tego wszystkiego tu już słuchać, oglądać i po prostu z Bogiem jeszcze bardziej być bliżej Pana Boga. To słuchajcie, powiem Wam, że ta energia, jakby tak wzięłam taki oddech, oddech i ta energia, to życie wróciło i te wszystkie oczodoły się wypełniły taką po prostu życiem. Ja to mam tak ogólnie, jeżeli chodzi o mnie, to ja mam po prostu tak, bo ja jestem zmęczona, mam tu takie już ogólnie od urodzenia takie tu żyłki, to takie jest standardowo, więc żeby to nie było, że mam ja oczodoły jakieś ogólnie, ale wiem, że też to jest wiadomo do mnie. Ale chcę Was przestrzec przed tym, że Bóg po prostu daje ten sen tylko po to, abyśmy mogli się skupić, że ta energia, to co robimy gdzieś, gdzie nasze oczy i w ogóle to wszystko tutaj jakby, słuchajcie, odchodzi, to to wszystko pochłania naszego Ducha Bożego, którym po prostu jesteśmy opieczętowani. I ja to od razu odebrałam w ten sposób, dlatego Wam o tym mówię. Diabeł chce zabierać wszystko z nas, wysysać, aż do ostatniego po prostu, słuchajcie, ostatniej komórki dobrej takiej, którą mamy. I chce nam tutaj włożyć w nas te raki, te wszystkie złe rzeczy, abyśmy byli zakotwiczeni tym wszystkim.
Ja nie mówię, żeby w ogóle tego nie oglądać, nie chodzi mi w ogóle o to, ale żebyśmy wiedzieli, co oglądamy, jak oglądamy, kiedy oglądamy, żebyśmy skupili się na Słowie Bożym, bo to nas będzie wysysało. Wysysało naszego Ducha Bożego, którym Bóg nie chce, byśmy byli po prostu tym zajęci. Możemy słuchać dalej, wiadomo, z proroctwa i w ogóle, ale żeby nie za bardzo w tą stronę, słuchajcie, iść. Więc wiem, że jak wzięłam ten oddech, wróciło, normalnie widziałam tą twarz, no jakbym widziała siebie albo kogoś innego, nie wiem, wróciła ta twarz taka po prostu ona się wypełniła Bożym takim, Bożym po prostu, taką Bożą miłością, nie wiem jak to nazwać nawet, takim Bożym życiem po prostu. No bo jak rak jest, to zabiera życie, prawda? I ja wiedziałam w tym sensie, że to był rak po prostu, więc to jest taki rak, który zabiera życie. Nie dajmy się temu, bądźmy, odsuwajmy się od tego. Wiem, że ten, kto mnie teraz tu słucha, to jest dla tej osoby. Wiem, że to jest dla tej osoby, która to słucha. Dlaczego? Bo za chwilę Wam powiem, dodam Wam kolejny filmik, który będzie właśnie, który pokazuje o tym, że w większości skupiamy się na osobach, które słuchamy i one nam zabierają, zwłaszcza te, które też tutaj walczą z tymi demonami i wypędzaniem demonów i w ogóle. Uważam, że też czasami to nie powinno być pokazywane też jakby tu w filmikach, ale mimo tego też czasami to lubiłam i wiele razy coś tam sobie obejrzę. Nie mówię, że nie, ale to jest bardzo rzadko teraz. Kiedyś byłam na tym bardzo zafiksowana ogólnie, że tak powiem, bo po prostu widziałam te uwolniające, też sama zostałam też uwolniona, jakby też odczuwałam to też fizycznie. I wiem, że to jest na coś na rzeczy, że Bóg pozwala, by tutaj ktoś, kto miał być uwolniony, to okej, i zostawmy to i róbmy dalej swoje. Ten, kto ma to robić, to robi to dalej i to niech to dalej sobie robi, ale oczywiście w Bożym Duchu, by na pewno nie przyjąć dla siebie chwały. I ja widzę, kto jaki jest, jeżeli chodzi, bo mam takie kilka osób, które oglądałam kiedyś bardziej, czasami tam tylko coś mi mignie w tych osobach, bo już teraz nie oglądam tak bardzo, jak kiedyś oglądałam, ale dlatego wiem, że to jest ogólnie, że ja tych osób nie oglądam, więc myślę, że to nie jest dla mnie do końca, ponieważ no, ja tych osób po prostu nie oglądam, ale to czasami mi coś mignie i po prostu i wiem, że to osoby, które są bardzo tutaj, bardzo z tym przywiązane i słuchają takich tych osób cały czas tylko nagminnie, w ogóle ogólnie i tyle. Ale wiem tak samo z jednej strony, że też to bardzo mi pomogło z kolei, by nie bać takich demonów i różnych innych rzeczy, być z Panem Bogiem, ale wiem też, że najbardziej pomaga to, że duch, który jest w tobie, to on to pozwala na to, żebyś ty się tego nie bał. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek demony, strachy, ja tam się ogólnie nie boję takich rzeczy, bo wiem, kiedy jesteś z Bogiem, to nie będziesz się bał, ale kiedy już odchodzisz lekko, to wtedy się boisz. To wtedy jest to, że wtedy po prostu się boisz. Także uważam też, że duch Antychrysta teraz mocno będzie bardzo pracował. Posłuchajcie kolejnego filmiku, który będzie za chwilę. Tam jest o wiele więcej rzeczy do powiedzenia, które mówiłam, bo bardzo jest bardzo poważny ten filmik. Także do usłyszenia. Mam nadzieję, że to tak samo jest do kogoś z Was, ale nie bójmy się o tym pisać. Ja, jak do siebie też to oczywiście, też to wiadomo, może być wiadomo w jakimś tam stopniu też do mnie wiadomo też, ponieważ wiadomo, internet mamy, używamy, oglądamy sobie, ja filmów nie oglądam, więc te filmów to jest, to tam w ogóle praktycznie filmów nie oglądam żadnych, ale czasami coś tam wiadomo tu mignie, coś tam na stronie, gdzieś tam, coś tam na YouTubie, gdzieś tam, coś tam. Jest to oczywiście tego mniej niż było kiedyś, myślę, ale zawsze to jednak pociąga. Więc posłuchajcie to, co będę tam mówiła, naprawdę, bo warto, uważam. Niestety dzieją się już jeszcze coraz bardziej gorsze rzeczy, słuchajcie. I bądźmy czego czujni i pewni, że to będzie nas wysysało, jeżeli teraz nie zakotwiczymy się w Bogu. To jest taka moja po prostu rada dla Was i dla nas wszystkich. Abyśmy zakotwiczyli się w Duchu Świętym naprawdę i słuchali, co On do nas mówi. Tak? No. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Z Bogiem.